Dzień dobry. Poniedziałek, a więc czas na podsumowanie wydarzeń drugiej kolejki Betclic trzeciej ligi grupy czwartej. Łukasz Czemerys, zapraszam na kanał Z piłką od Bugu po Tatry. Rozpoczynamy od wizyty w Skawinie, gdzie Wiślanie podejmowali Spartę Kazimierza Wielka, a więc starcie dwóch ekip, które uzyskały już w tym sezonie po 3 punkty. Rozpoczęło się bardzo ciekawie, już w czwartej minucie Hamelkę ratuje słupek. 28. minuta, przepiękne uderzenie z dystansu Guta, który wyprowadza swoją ekipę na prowadzenie. W drugiej połowie znów słupek ratuje Spartę po strzale Sowy. Bardzo aktywny był Gut. Blisko uzyskania bramki był także Gądek. W 72 minucie dopiero co wprowadzonego na boisko Janie kasuje Michał Czekaj. Brutalny wjazd znanego z Wisły piłkarza. Właśnie widzimy to starcie, za co bez kolejki ląduje pod prysznicem w szatni. Otrzymuje czerwoną kartkę. Gospodarzom w przewadze grało się troszkę łatwiej i w taki oto sposób Gut odzyskuje piłkę i wyprowadza Wiślan na 2-0. Ustala wynik tego spotkania. A my jesteśmy już pod Wawelem. Wisła Kraków, rezerwy Białej Gwiazdy podejmują Stal Kraśnik w 13 minucie. Rzut karny za zagranie piłki ręką wykorzystuje Olejarka. Kolejne okazje dla gospodarzy. Potem do głosu zaś dochodzili piłkarze Beniaminka z Kraśnika. Chociażby Kamil Król miał swoje szanse, ale wynik do przerwy nie uległ już zmianie. W drugiej połowie dobrych okazji też nie brakowało, ale na pierwszy plan wysunęły się kontrowersje związane z odgwizdaniem, a w zasadzie nie odgwizdaniem jedenastek i to kilku, co najmniej w kilku sytuacjach sędzia mógł użyć gwizdka, wskazać na wapno, na to liczyli piłkarze trenera Roberta Chmury. Nie miało to miejsca. Wynik 1-0. Wisła Kraków inkasuje komplet punktów. Sytuacja z końcówki tego spotkania. O, tutaj domagali się chociażby kraśniczanie rzutu karnego za to zagranie. Nic takiego nie miało miejsca. Gwizdek sędziego milczał, a my już jesteśmy w Jędrzejowie. Naprzód Jędrzejów podejmował świdnicką Awię.
Damian Zbozień wyprowadza gości na prowadzenie. Podopieczni trenera Szaconia schodzą do niskiej, głębokiej wręcz obrony, skutecznie utrudniając zapędy gospodarzy, którzy nieco lepsze okazje stworzyli sobie dopiero w drugiej połowie. Ale strzały gospodarzy nie znalazły drogi do bramki Mateusza Białki. Najbliżej był Duda, ostemplowując poprzeczkę. Avia kolejny raz wygrywa skromnie, ale dopisuje 3 punkty. A my już jesteśmy w Chełmie, gdzie Chełmianka napakowana w przerwie gwiazdami, można powiedzieć, podejmowała Sokół Kolbuszowa Dolna. Bardzo dobra okazja już na początku meczu. Świetnie spisywał się w bramce gości Michał Lewandowski, a tutaj rykoszet po strzale Danego Babora i mamy 1-0 dla Chełmianki. Jeszcze okazję miał Paweł Tomczyk chociażby, świetnie grał naprawdę Lewandowski. A tutaj jedna z nielicznych szans, Krystian Bik mógł pokonać bramkarza gospodarzy. To już druga połowa. Kilka okazji ze strony Chełmianki. Dynamiczny bardzo był Korbecki. Tutaj będzie miał okazję oko w oko z bramkarzem Sokoła. A tutaj już szybki Korbecki sytuacji nie zmarnował, wyprzedził wszystkich rywali, można by tak powiedzieć, łącznie z bramkarzem i podaje do Braneckiego, któremu nie pozostaje nic innego jak skierować piłkę do bramki. Końcówka spotkania, jeszcze dał Posielski nadzieję gościom na zmianę rezultatu, ale nic takiego nie miało miejsca. Chełmianka zasłużenie pokonuje Sokół Kolbuszowa Dolna 2-1. Rezerwy Kieleckiej Korony, pomimo prowadzenia do przerwy 2-0, ostatecznie podzieliły się punktami z Podlasiem. Obie ekipy dopisują po jednym punkcie, a na listę strzelców wpisali się kolejno Jakub Kowalski, Daniel Bąk, Kacper Jakubczyk i Jarosław Kosieracki. Warto odnotować drugą żółtą kartkę Maksyma Chorżuja w ekipie gości i przez moment musieli grać w osłabieniu. A my już obserwujemy to, co działo się w Dębicy, otwarcie stadionu, huczna impreza, wspaniała trybuna, doskonała atmosfera na trybunach, świetne widowisko stworzyli przede wszystkim kibice. Piłkarzom poszło już troszkę słabiej, kilka okazji po obu stronach, ale to typowy mecz do jednej bramki i tutaj mamy właśnie Uderzenie Belicha, który zdobywa jedyną bramkę w tym spotkaniu. Fantastyczna bomba, 1-0 dla KSZO. Świdniczanka podejmowała u siebie Siarkę Tarnobrzeg. Już w pierwszej minucie mogła objąć prowadzenie, ale tylko obramowanie bramki. Trafiają gospodarze w słupek. Kilka okazji po obu stronach, ale to Siarka zaczęła strzelać bramki. Pierwszą z nich w 15 minucie zdobywa zawodnik Krystian Kardyś, a jeszcze przed przerwą podwyższa na 2-0 Paweł Mróz, który miał też okazję tuż przed końcowym gwizdkiem pierwszej połowy, ale nie zdołał w doskonałej sytuacji umieścić piłki w bramce. Po przerwie troszkę poprawiła się gra Świdniczanki, stwarzali sobie kilka okazji, ale bramkę udało się strzelić tylko jedną w sytuacyjnej akcji. Bartłomiej Poleszak, świętujący notabene tego dnia urodziny, zmniejszył rozmiary porażki drużyny trenera Łukasza Jankowskiego. Po meczu obaj trenerzy chwalili swoich zawodników za zaangażowanie, ale punkty jadą do Tarnobrzega. Pogoń Sokół Lubaczów podejmowała Czarnych Połaniec. Kilka okazji po obu stronach, ale najlepszą z nich tuż przed przerwą piękną bramkę zdobywa Wiktor Jaślar w 32 minucie, może tuż przed przerwą to się zagalopowałem, i Pogoń nie oddaje tego prowadzenia do końca, prowadzi im grę spokojnie, Czarni nie byli w stanie bardzo jakoś zagrozić pod bramką rywali. Sporo wyników 1-0, także takim wynikiem zakończył się mecz Staru Starachowice z rezerwami Cracovii. Adrian Szynka po raz kolejny wpisał się już na początku meczu do protokołu. W 6 minucie zdobyła jego drużyna prowadzenie i Star kompletuje 3 punkty w starciu z Cracovią, także na nowym stadionie. Natomiast dużo tych spotkań zakończyło się właśnie jednobramkowym zwycięstwem. Spójrzmy na tabelę. A w tabeli cóż, na czele cztery drużyny z kompletem punktów, zgodnie z oczekiwaniami ekspertów Chełmianka, KSZO i Avia. Do tej trójki dołączają Wiślanie Skawina. Nieco niżej Sparta Sokół, Czarni, Pogoń Sokół, Stal Kraśnik, Starachowice, Siarka czy rezerwy Wisły z 3 punktami. Tabelę zamykają bez punktów Naprzód Jędrzejów i Świdniczanka Świdnik. To dopiero początek sezonu, ale już ta tabela zaczyna chyba przypominać taką, jaką eksperci oceniają, będzie przypominała przez cały sezon. Te drużyny, które mają komplet punktów, włączą się w walkę o awans. Te drużyny, które na razie jeszcze nie zaznały smaku zwycięstwa, prawdopodobnie do końca sezonu będą bić się o utrzymanie.
Tyle ode mnie. Zapraszam na kolejne programy na kanale Z Piłką od Bugu po Tatry. Łukasz Czemerys. Zachęcam też do subskrybowania, do komentowania, a także do brania udziału w naszej zabawie. Typer. Przed każdą kolejką na Facebooku typujemy wyniki wszystkich spotkań, a tutaj mamy zmianę lidera, a dokładnie ex aequo do Krystiana K. dołącza Michał Rzepecki. Gratulacje i powodzenia w kolejnych meczach. Do zobaczenia, Łukasz Czemerys.